Patrzcie, Tobiasz usunął ten odcinek, nie? O, Tobiasz, ty cwaniaku. No dobra.
Wpłacił piętnaście złotych, Zwiolak większe luwina.
Powiem wam tak, ja o Rafonixie się zawsze dobrze wypowiadałem. Eee, nie wiem, gdzie są te...
Tymo wpłacił pięć złotych, siema, sprawdzisz piosenkę Out of My Mind lub Devil Eyes?
Rafonix O O, tutaj coś jest.
Nie musisz kupować kursu.
Ja pierdolę. To też jest chujowe, nie? Że ludzie kradną wypowiedź Rafonixa i sobie wrzucają reklamę jakąś.
Być w trzech prostych krokach.
To też uważam. I jeszcze promują jakieś kupowanie tych lajków, jakiś fame booster. To jest... Ja pierdolę.
Proponuję, abyś wyszedł do...
M M A, jak koleś, kurwa, człowieku gada głupoty na tych live'ach, tam kurwa podsyca te tematy jakieś.
Więcej nie ma.
Łapie.
Masakra. Na własnej gali, gdzie ktoś ci płaci, wkłada ci, kurwa, nie wiem, sto czy dwieście koła za walkę czy coś, a kurwa siedzisz człowieku na konfie i dopierdalasz, kurwa, ludziom, którzy ci dają chleb, kurwa, do mordy, nie? Ziomek
Powiem ci tak, Rafonix, jeszcze raz. To, że ja walczę Fame M M A, to nie znaczy, że Fame M M A mnie kupiło i jeżeli coś mi się nie będzie podobało, to będę poklepywał ich po plecach i mówił, że wszystko jest w porządku. Jeżeli widzę, że coś jest nie tak, to o tym mówię. Nieważne, czy ktoś mi płaci pięć złotych, pięćset tysięcy czy pięćset milionów.
Powiedzcie, jaki samu typowa wpłacił pięć złotych.
Taki po prostu jestem. Może dlatego, że nie jestem uzależniony od Fame M M A.
Powiedzcie, jaki samu typowa walki.
Nawet jakbym nie walczył, ja i tak sobie daję świetnie radę w życiu. Więc może to mi daje jakąś taką wolność. E,
Marcin wpłacił dziesięć złotych.
Kwestia pana Pawłowskiego została poruszona na cage'u ze mną.
Na jakim filmie zarobiłeś najwięcej?
Fame M M A samo ogłosiło na swoim Instagramie, że będzie...
Oraz jakiego rzędu to była kwota? Chyba że nie gadasz o kasie, to wtedy skóry za to zjebane pytanie.
Czekajcie, bo mnie wybił Marcin z rytmu. Mm, samo Fame M M A na swoim Instagramie napisało, że będzie oświadczenie. Więc ja zapytałem, gdzie jest to oświadczenie.
Tymodowski wpłacił pięć złotych.
Fame M M A mogło nie pisać, że będzie oświadczenie, więc ja bym wtedy nie pytał, gdzie jest oświadczenie.
Siema, sprawdzisz nutkę Out of My Mind lub Devil Eyes?
No o to chodzi. I tak jak, jak, tak jak mówię, to, że Fame M M A mi płaci, to jest to symbioza.
Wydaje mi się, że są dobre wyjścia, ale to twój wybór.
Oni mi nie płacą dlatego, mm, bo nie wiem, ja jestem potrzebujący czy coś takiego. Oni mi płacą dlatego, bo ja im zapewnię, że ta gala się będzie lepiej sprzedawała.
Manuel Cicho wpłacił pięć złotych. Siemanko, kiedy wlatuje film z panem Pawłowskim?
Uznali, że moja obecność na gali będzie wpływała pozytywnie na sprzedaż. Bo gdyby na gali nie walczyli youtuberzy, to by gala się nie sprzedawała. Więc jest to symbioza, to nie jest pasożytnictwo.
Gernik, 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 ger wpłacił pięć złotych.
I to nie jest na zasadzie, że Fame mi płaci, a ja nic dla nich nie robię.
Gernik, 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 ger, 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 gernik, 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 ger.
Fame mi płaci, a ja się staram sprzedać jak najwięcej yy, re-, reflinków. Kurwa, Gernik, Ger...
Proszę nie wpisać takich donate'ów. Jest to symbioza. Według mnie. Być może ty masz niskie, e, niską samoocenę i wydawało ci się, że ty nic nie wnosisz do gali.
Eluwina wpłacił pięć złotych. Sek cię posklada jak krzesło ogrodowe.
Ale uważam, że też wniosłeś sporo.
Widać, że jesteś obsrany, bo się usprawiedliwiasz.
I sporo widzów chciało obejrzeć, bo ja na przykład byłem bardzo ciekawy walki Rafonixa z Magicalem swego czasu.
W stójce ci pokażę, co to przewaga wzrostu. A do parteru nawet nie zejdziecie, bo dostaniesz kolano na krasnaludze.
I kupiłem na przykład ze względu na tą walkę wrestling, nie? To jest moje zdanie. Ja po prostu, czy ktoś mi płaci e, kilka milionów, mm, czy nic mi nie płaci, to jeżeli ktoś popełnia moim zdaniem jakieś błędy, to o tym mówię.
Eluwina. Pyśka wpłacił pięć złotych. Hej Warde, bojowe zadanie, powiedz wkurzonym głosem.
Nie wiem. Nie wiem, czemu Rafonix tak zareagował. Trochę za ostro uważam, ale jego zdanie. Ja odpowiem w odcinku. Tak jak mówię, w odcinku po-, odpowiem jeszcze raz. Teraz odpowiedziałem jeszcze raz, trochę jadłem, więc mogłem mlaskać, więc przepraszam.
Ania wpłacił pięć złotych.
Ksa kurwa robi dramy, nie? Na konfie. Masakra, wstyd jak chuj.
Uważam, że to jest żaden wstyd.
dwadzieścia jeden. Minuta
Uważam, że to jest żaden wstyd, nawet jak wejdziesz sobie Rafonix na Fame M M A, konferencję i zajrzysz w komentarze, bo być może Rafonix nie wiedział, że yy, Fame M M A samo powiedziało, że ogłosi, że przeczyta to oświadczenie.
w to coś zlego. Wakacje. Sylwek. N. piętnaście złotych. In extremo T V online obczaj dobre na wyjście.
Trochę niefajnie, sami uważacie, że będzie sprostowanie, a chcieliście przemilczeć temat. Wardęga jako jedyny z jajami się o to upomniał i jeszcze został pouczony. E, nie oszukujmy się, taka prawda, że większość kibiców Fame M M A chce poznać finał i wyjaśnienie.
Mafy wpłacił dwadzieścia złotych. Pisz Kacper P S R, Wilk.
Mm, gdzie jest jeszcze o tym, że oni sami mówili, że będzie oświadczenie? Zap- o, zapowiedzieli oświadczenie, po czym atakują Wardęgę.
Mafy wpłacił pięć złotych.
Było zapowiedziane oświadczenie. Ja się upomniałem o coś, co było zapowiedziane.
Sylwek mam wielką prośbę, możesz zerknąć na mój kanał i ocenić, co on mówi śmiech, bardzo mi na tym zależy, kupilem P P V z twojego re...
Nie wymyśliłem tego. To było na Instagramie Fame M M A.
Jak można tak
Nie, nie zaglądam na kanały. Sorry, M M A Fight.
odpierdalać, kurwa? Ja bym go wypierdolił z tej gali, zakaz
Jak można tak odpierdalać? To wiesz, ja mogę zadać pytanie, jak można odpierdalać takie rzeczy, jak ty odpierdalałeś na streamie, że masz bana od YouTube'a.
Kanał Wata.
walk w ogóle, nie? Zakaz kurwa mówienia, pozew i zakaz w ogóle się odjebać tą walkę, w chuj.
Czyli według Rafonixa za to, że zadałem pytanie o coś, co było zapowiedziane i się nie odbyło, to powinienem dostać zakaz odzywania się? Pozew? Pozew za co? Za zapytanie, gdzie jest oświadczenie? W jakim ty kurwa świecie żyjesz, chłopcze?
Ja mnie nie dał zawalczyć dla takiego chłopa.
Gazu, gazu, chłopie, gazu, musimy z nami.
Jakby tak na gali robił, farmazony jakieś pierdolił i szukał kurwa pożywki, żeby mieć o czym pierdolić na live'ie.
Helikopter jakiś. Te kurwy.
Masakra. Mamy taką konfę tutaj, nie? Z Golą, z resztą, z resztą ludzi. Napisałem, że, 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 że powiedziałem parę słów na jego temat na live'ie i żeby mu odwołali walkę, ty człowieku, koleś pijawka, ty.
I co, opluli cię pewnie, co? Bo jakoś walki nie mam odwołanej. Więc chyba mało masz do gadania.
Dostaje siano, chleb, dostaje, można powiedzieć, do ryja, dostaje kurwa hajs.
Powiem ci, kolego, tak.
Czy wypowiadałem się już o następnej walce była
Yy, teraz jem ryż i powiem Ci, że nie jem ten ryż za pieniądze od Fame M M A, bo mam też inne źródła zarobku i nie jestem uzależniony od Fame M M A. Dlatego nie będę lizał tyłka, tak jak być może ty jesteś tak nauczony, że jak ktoś ci płaci, to już siedzisz cicho i jak się dzieje źle, to się nie odzywasz.
Chicho G wpłacił pięć złotych. Wiesz, że nagrywki do Fame dziesięć i wszyscy wyjechali z tobą, że nagrywają i ludzie myślą, że to te osoby B D zastępować Popka.
Ja mam za co żyć, mam inne źródła dochodu i nie da się, nie, nie pozwolę na to, by ktoś mnie kupił, bo mam jedną walkę. To dziesięć lat jestem youtuberem, teraz ktoś mi płaci pieniądze, to ja już będę klepał po plecach? Nie będę zadawał pytań?
Janina wpłacił pięć złotych.
Wypierdolę w ogóle swój mo- kręgosłup moralny do śmietnika?
Sylwek, wiesz, że jak coś zmanipulujesz z Pawłowskim i nie powiesz całej prawdy, to wataha cię znienawidzi?
Bo ktoś mi dał y, pieniążki? Kurwa. Powiem wam tak, ja się zawsze dobrze wypowiadałem o Rafonixie, yy, mimo tego, że ma przeszłość jaką miał, ale się zmienił.
Jutro prosimy o rzetelny materiał. Na pewno ostro to cię zlustrował.
Nawet go kurwa u Różala broniłem.
Ale nie sprzedaj się im za kilka srebrników.
Że on się zmienił, on się zmienił, bo już, już pominę, dlaczego go musiałem tam bronić.
Wierzymy, że nie oszukasz nas.
Nie spodziewałem się takiej reakcji. W wywiadach też mówiłem, że Rafonix Tibijczyk, więc na pewno jest ogarnięty i tak dalej.
Byrcik wpłacił pięć złotych.
Nie wiem. Nie wiem, dlaczego taka reakcja.
Sylwek, a może zrób ankietę na żywo z pytaniem, kto zastąpi Popka?
Ja rozumiem, że mogło się nie podobać, że ja się wypowiedziałem o Pawłowskim, ale teksty, że ja dostaję chleb od Fame M M A i powinienem zamknąć mordę i powinni mi skasować walkę i pozew mi dać?
Ustaw jako możliwe odpowiedzi cztery według ciebie najbardziej prawdopodobne P P. Powodzonka na walce.
Za co ten pozew, człowieku? Czy ty jakiekolwiek prawo znasz? Co by mieli w tym pozwie napisać? No, pozywamy Sylwestra Wardęgę, bo zadał pytanie na konferencji.
Gracz wpłacił pięć złotych. Szefuniu, wpuść prawdziwego konia trojańskiego pozytywnego z...
Skąd ty się urwałeś, człowieku?
I jeszcze odpierdala komuś na konferencji, ty.
O, chodź do
Zamknij dupę, chłopie, stocz walkę normalnie i wyjazd, kurwa, taka jest twoja robota, podpisałeś, chłopie, kwity, a robisz, kurwa, z siebie jakiegoś bohatera i,
Nie prowadź.
Dobra.
Zachu.
i robi jakieś dramy, kurwa, w tym, na konferencji.
Taku, chcesz prowadzić?
Masakra, przegięcie.
Dobra, jedziemy. Gdzie? Co robimy?
Normalnie bym kazał ochronie gościa wyjebać na zbity pysk, bez kitu.
Idziemy na miasto. Co?
Na to?
To już jest patologia, nie? Dla mnie to już jest patola ostra.
No, akurat jeśli chodzi o patologię, to myślę, że Rafonix jest kompetentną osobą, by się wypowiedzieć, co jest patologią, a co nie. Chociaż ludzie twierdzą, że jest niekompetentny, ale uważam, że on akurat wie, co to jest patologia.
Na Facebooku bardzo dobrze sub.
Więc jeśli on uważa, że moje zachowanie było patologiczne, ja w to wierzę.
Napisałem na F B.
Tak, jak ten ziomek tak robi. O kim mowa? No o kim? Ja tam się nie boję, że ziomek ma czterdzieści koła na live ludzi czy coś. W dupie mam to.
Dawaj, gazu, gazu.
Ale mówię, wypowiedziałem się, takie jest moje zdanie, nie powinien tak, tak robić. Jak go wzięli, dali mu umowę, dali mu walkę, powinien to uszanować i, i, i nie pierdolić farmazonów na
Ale właśnie cały problem polega na tym, że ja nie pierdolę farmazonów.
V. Wataha.
Bo gdybym pierdolił farmazony, to bym został błyskawicznie zweryfikowany. A e, cała siła polega na tym, że nie pierdolę farmazonów i jutro wrzucam odcinek z panem Pawłowskim, gdzie pokażę dane, które również otrzymałem od Fame M M A.
Wpłacił pięć złotych. Sylwek, P P V już kupione.
Więc może Rafonix wtedy przeprosi za te farmazony.
Czekam na dalsze bóle w F S D. Powodzonka szóstego marca uśmiech.
Nie wiem. Dziękuję bardzo, Grzegosław.
konferencjach. Bo wkurwia Boxdela, wkurwia wszystkich, nie?
Kto chciał?
A oni są cierpliwi do czasu, w końcu go wykurwią stamtąd.
Wpłacił złotych.
No to jeżeli zostanę wykurwiony stamtąd Rafonix, no to zostanę wykurwiony.
I normalny. Nie a wszystkim hejterom mówię.
Dalej będę żył, ale tak jak mówię, to, że teraz dostaję pieniądze, to jest to działanie, można powiedzieć, w symbiozie, bo ja też daję coś tej federacji.
Nie wszystko pieniądze.
Jeśli z-, jakoś to się nie powiedzie, ta współpraca i uznają, że albo jestem niewygodny, albo za mało wniosłem, za mało osób kupiło reflinki czy coś takiego, no to mnie po prostu wyrzucą, w sensie nie podpiszemy na kolejną walkę, ale wiesz co, zdziwię, zdziwię cię, dam sobie radę.
Wpłacił pięć złotych. O co chodzi z apostrof apostrof D R A pieniędzy apostrof, że nie chcesz z jego udziałem oglądać? Poza tym to pierwszy raz kupiłem fanbowa z reflinku i to oczywiście twojego przyjęcie.
Tak jak sobie dawałem radę bez Fame M M A, dalej sobie dam radę i będę miał na chleb. Nie potrzebuję Fame M M A, by mieć co jeść. Mógłbym tutaj powiedzieć sporo rzeczy odnośnie nogi Rafonixa, bo się też dowiedziałem ciekawych rzeczy, ale już się powstrzymam.
Aga wpłacił pięćdziesiąt złotych. Cześć Sylwek, bardzo fajny jesteś, cenię sobie twoją osobę i bardzo trzymam kciuki za ciebie na famę.
Z racji tego, że byłeś kiedyś Tibijczykiem. I myślę, że na tym zakończę, a resztę powiem w odcinku, ale to powiem dokładnie to samo, że po prostu się nie, nie sprzedają.
Łódka, plaża, ty, idziemy w stronę słońca, idziemy w stronę słońca, od zmierzchu aż po świt. Ja jestem na wakacjach, a ty jesteś gorąca, ty jesteś gorąca, gorąca jak